Cześć, cześć, witajcie z powrotem w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na tag i wiem, że miałam nie nagrywać w okularach, ale no niestety pytania mam na komputerze i będzie słabo, żebym ja je widziała. Przesunę sobie teraz y, tylko moje pytania bliżej mnie i niestety wiem, że będą się odbijać y, szyby, ale muszę założyć okulary, żeby widzieć. I właśnie y, postanowiłam nagrać tag sto pytań, y, których nikt nie zadaje, czy jakoś tak to szło. Także y, bądźcie ze mną przez cały film, mam nadzieję. Pierwsze. Najlepsza rzecz, jaka Ci się przytrafiła w życiu. Najlepsza rzecz? Nie wiem, wyjazd też w sumie do Anglii. Yy, chłopak i to nie rzecz, chłopak to nie rzecz, ale wyjazd do Anglii to też jest taka, taka fajna rzecz. Yy, śpisz przy zamkniętej czy otwartej szafie? Przy zamkniętej. Czy zabierasz yy, szampony i odżywki z hotelu? <laughs> Nie, nie zabieram szamponów i odżywek z hotelu. Czy musisz być cała przykryta kołdrą? Tak. Czy kiedykolwiek ukradłaś znak drogowy? Nie. Czy wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz? Robiłam tak czasami, ale już teraz tego nie robię. Czy wolałabyś zostać zaatakowana przez niedźwiedzia czy, czy przez rój pszczół? Przez niedźwiedzia, bo mm, pszczół się boję, po prostu widzę jedną, to uciekam, piszczę i biegnę przed siebie, nawet nie patrzę, czy ona jeszcze obok mnie, nie, obok mnie jest, czy nie. Czy lubisz używać karteczek naklejanych? Tak, nie mam, nie mam żadnych, yy, ale lubię je używać. Czy masz piegi? Nie. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? <laughs> Ja nie wychodzę korzystnie do zdjęć, ale staram się. Co wkurza cię, co wkurza cię, co niekoniecznie wkurza innych? Mnie na przykład wkurza, jak jest nieułożone w pokoju tak, jak ja bym chciała. Rzeczy leżą niepoukładane. Mm. Także ja lubię porządek, jak to <laughs> nie jest ułożone tak, jak ja bym chciała, to mnie zaczyna to wkurzać. Także to. Czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kroki podczas spaceru? Czasami. Czy kiedykolwiek załatwiałaś się w krzakach? Chyba nie. <laughs> Chyba nie, bo nie wiem. Nie odpowiem wam na... Nie, nie wiem. Czy kiedykolwiek robiłaś grubszą sprawę w krzakach? Nie. Czy kiedykolwiek tańczyłaś bez muzyki? Zdarzało się na pewno. Czy gryzłaś swoje długopisy ołówki? Tak. Z iloma osobami spałeś w tym tygodniu? Z jedną. Jaki jest rozmiar twojego łóżka? Dwa metry na metr sześćdziesiąt? Mm, piosenka tygodnia. Wiem, że to jest y, zespół Fifth, Fifth, Fifth Harmony, ba Work, Work at Home, Work, Work from Home, coś takiego.
Yy, czy nadal oglądasz bajki? Tak, czasami tak. Czy przeszkadzają ci faceci ubierający się na różowo? Nie. Jaki jest twój najmniej ulubiony film? Yy, polskie komedie to są moje najmniej ulubione filmy, o, tak. Yy, gdzie zakopałabyś znaleziony skarb? Tego nie, nie wiem. Co pijesz najczęściej do obiadu? Nie piję przeważnie do obiadu, a jak już to wodę. Ulubiony sos do nuggetsów? Nie jadam nuggetsów. Yy, jaka jest twoja ulubiona potrawa? Yy, ryż po chińsku. Yy, jakie filmy możesz oglądać w kółko i nadal kochasz? Yy, Step Up, wszystkie części. Yy, Mission Impossible, wszystkie części. Yy, Szybkich i Wściekłych, jakiegoś, yy, nie wiem, jakieś tam takie yy, akcje, no, lubię i uwielbiam je oglądać. Ostatnia osoba, którą pocałowałaś lub która ciebie pocałowała? Mój chłopak. Czy byłaś kiedyś w harcerstwie? Nie. Czy kiedykolwiek pozowałaś nago w magazynie? Nie. Kiedy ostatnio pisałaś do kogoś list na papierze? Nigdy. Czy potrafisz wym- wymienić olej w samochodzie? Pewnie bym potrafiła. Czy kiedykolwiek dostałaś mandat za przekroczenie prędkości? Nie. Czy kiedykolwiek zabrakło ci benzyny? Nie. Czy kiedykolwiek... Nie, to było. Ulubiony rodzaj kanapki. Tost z dżemem aktualnie. Co najbardziej lubisz jeść na śniadanie? Przeważnie płatki lub tosty. Kiedy chodzisz spać? Szybko, około dwudziestej, bo rano wstaję do pracy. Czy jesteś leniwa? Bardzo. Taki mój największy minus chyba. Za co przebierałaś się na bale w przedszkolu? Byłam, do przedszkola nie chodziłam, ale w zerówce byłam przebrana za myszkę Miki, czy tam jakąś inną myszkę. Jaki jest twój chiński znak zodiaku? Ja nie wiem, czy chodzi o to, że ten rok, tak? To jest chyba, ja jestem z roku świni. Czy jakoś tak. Chyba rok świni to był. Ale nie jestem pewna, czy o to chodzi. Jaki jest twój chiński znak zodiaku? To było. W ilu językach mówisz? W jednym. Czy prenumerujesz jakiś magazyn? Nie. Czy jesteś uparta? Bardzo. Leno czy Letterman? Nie wiem, co to jest. Czy oglądałaś kiedyś seriale? Oglądam ciągle. Czy boisz się wysokości? Zależy. Zależy, naprawdę zależy. Czy śpiewasz w samochodzie? <laughs> Tak, śpiewam. Czy lubisz śpiewać pod prysznicem? Zdarzało mi się. Ale to nie jest jakieś tam... Czy lubisz tańczyć w aucie? Można tańczyć w aucie? Nie wiem. Czy używałaś broni? Nie. Kiedy ostatnio robiłaś zdjęcie u fotografa? Chyba do dowodu osobistego. Ostatnio. Czy uważasz, że musicale są kiepskie i tanie? Nie wiem, nic nie sądzę o musicalach. Czy święta są dla Ciebie stresujące? Nie lubię świąt, po prostu. Nie lubię świąt, nie są stresujące, ale ich nie lubię. Czy kiedykolwiek jadłaś pierogi? Tak, jadłam, uwielbiam z truskawkami. Yy, ulubione ciasto owocowe? Nie mam chyba takiego.
Kim chciałeś być w dzieciństwie? Ja chciałam być w dzieciństwie wszystkim i niczym. Tak naprawdę. Od doktora po, nie wiem, nauczyciela. Gdzie ja to skończyłam? Yy... Czy wierzysz w duchy? Powiem tak, tak fifty fifty. fifty fifty wierzę. Czy miałeś kiedyś uczucie déjà vu? Déjà vu? Mam bardzo często. Bardzo często. To jest naprawdę dla mnie, yy, jak ja mam raz w tygodniu, to to jest mało. Także często. Czy bierzesz codziennie witaminy? Nie. Czy nosisz kapcie? Noszę kapcie. Czy nosisz szlafrok? Noszę szlafrok. W czym śpisz? Bez niczego. Albo w piżamie po prostu. Pierwszy koncert? Nie byłam chyba na żadnym koncercie. Super-Pharm, Natura czy Rossmann? Natura, Rossmann i Hebe. A teraz Boots na przykład. Nike czy Adidas? Chyba Nike. Cheetos czy Fritos? Nie wiem, co to jest Fritos, to Cheetos. Orzeszki czy nasiona słonecznika? Aktualnie pistacje, czyli orzeszki. Czy słyszałaś o grupie Tres Bien? Nie. Czy brałaś lekcję tańca? Brałam. A jaki zawód wyobrażałaś sobie wykonywany przez rodzeństwo? Żaden. Umiesz zwinąć język w rurkę? Umiem. Eee, czy kiedyś wygrałaś konkurs ortograficzny? Raczej nie. Czy kiedykolwiek płakałaś ze szczęścia? <laughs> Tak. Eee, czy masz płyty gramofonowe? Może jakieś by się znalazły w domu. Czy masz gramofon? Nie. Słyszycie? Disco polo leci za oknem. Czy palisz kadzidełka? Nie. Czy kiedykolwiek byłaś zakochana? Tak. Jaki koncert chciałabyś zobaczyć? Ja, Rihanny. Chciałabym pojechać na koncert Rihanny. Ja ostatni koncert, jaki widziałaś, <laughs> to żadnego nie widziałam. Gorąca czy zimna herbata? Jak już to gorąca, ale ogólnie nie piję herbat. Yy, cukier czy słodzik? Cukier. Jaki dobrze, jak dobrze potrafisz pływać? Wcale nie potrafię pływać. Po warszawsku. Czy potrafisz wstrzymać oddech bez zatykania nosa? Potrafię, potrafię. Czy jesteś cierpliwa? Tak, powiem wam, że y, jestem nawet chyba za bardzo cierpliwa czasami. Yy, D J czy zespół na wesele? Hmm, raczej, znaczy na swoje wesele to wzięłabym D J-a, a zawsze był zespół, więc właśnie tak. Czy kiedykolwiek wygrałaś jakiś konkurs? Tak, wygrałam kiedyś, e, nie wiem, co to był za konkurs, chyba z Danona czy z czegoś. Wygrałam taką małpkę fajną i to był jedyny konkurs, jaki wysłałam list i na, z jakiego wygrałam. Także wtedy listonosz przyniósł mi małpkę, byłam najszczęśliwszym dzieckiem ever. Ym, Czy miałeś kiedyś operację plastyczną? Nie. Wolisz czarne czy zielone oliwki? Żadnych. Czy umiesz szyć? Wyszywać? Umiem szyć, nie mam jakichś tam dwóch lewych rąk. Ym, najlepsze miejsce na kominek to raczej salon. Salon raczej. Chcesz się ożenić? Nie. Nie, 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 jak już to wyjdę za mąż. A jeśli masz żonę, jak długo jesteście małżeństwem? Nie, nie mam żony. Także jakim pod... w kim podkochiwałeś się, jak byłeś w przedszkolu? Nie byłam w przedszkolu, w nikim się nie podkochiwałam. Czy dążysz do celu po trupach? To zależy też, bo jestem bardzo leniwą osobą, więc mało kiedy, ale zdarza się. Czy masz dzieci? Nie. Czy chcesz mieć dzieci? Raczej, raczej bym chciała, ale jakoś nie jest to przymus. Ulubiony kolor to czarny, ewentualnie granatowy i właśnie takie beżowe, czerwone i wszystko takie, takie właśnie. Tęsknisz za kimś teraz, za chłopakiem, czy chodzisz na fitness? Nie, nie chodzę na fitness. Nie chodzę i raczej szybko nie będę chodziła. Także to było wszystkie sto pytań. Wiem, że dość szybkie i mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, także zapraszam do dawania kciuków w górę oraz klikania tam na dole w subskrybuj. To do zobaczenia w następnym filmie, filmie i mam nadzieję, że odbijające się okna za bardzo Wam nie przeszkadzały. Także pa!